Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Marzyciel, witam was na moim kanale, e, gdzie gramy w Brawl Stars, jedną z najbardziej popularnych gierek mobilnych. E, na samym początku e, zobaczymy, jakie mamy ciekawe misje do wykonania. E, musimy wygrać sześć gier w starciu e, duo, e, trochę się uleczyć, wygrać grę Barleyem, więc chyba zagramy po prostu Barleyem. E, mamy troszeczkę, mamy dwie misje do nim na, na nim do wykonania. Mm, Wybierzmy sobie e, gra w parze e, i gramy, gramy, nie ma się co zastanawiać. Miejmy nadzieję, że uda nam się wykonać chociaż w tym odcinku jedną, dwie e, misje, byłoby naprawdę bardzo fajnie. E, Myślę, że Barley będzie bardzo, bardzo fajną postacią do tego trybu. Udało nam się już wyeliminować jed-, jednych, jednych przeciwników. Super ten nasz Daryl gra, bardzo mnie to cieszy. Czy będzie kolejny? Powinien być kolejny. Kwestia, czy dobrze teraz rzucę. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Hop. I no niestety nie trafiłem. Tym, tym razem trafiłem, ale to jeszcze za mało. Nie wiem, czy jest sens go gonić. Nawet nie będę go gonił, ponieważ go nie dogonię. E, W międzyczasie postaram się rozwalić skrzynię, abyśmy byli silniejsi. Tak, mamy już cztery, mamy już pięć power cube'ów. E, Muszę tu pomóc naszemu. Naszemu, e, tylko gdzie on jest? Nigdzie go nie widzę. E, udało nam się zabić e, kolejnego bohatera, tylko że co z tego, skoro e, nie zebraliśmy pia-, power cube'ów. Mm, zostały dwie drużyny. E, robi się naprawdę bardzo ciekawie. Nasz Daryl, nasz Daryl zabija pierwszego. E, ten Poco będzie miał problemy, ponieważ jest dosyć zamknięty. E, tak, Daryl powinien go wyeliminować. Udało się. Zwycięstwo trafia na nasze konto. Mieliśmy aż szesnaście power cube'ów. E, jest to naprawdę bardzo dobry wynik. E, tak, postaramy się jeszcze raz zagrać, e, z tym kolegą. E, nie wiem, czy będzie chciał. Był naprawdę bardzo dobry. Jeżeli uda się go przyczepić. E, no niestety, kolega nie chciał grać jeszcze raz. Nic się nie dzieje. Może znowu trafimy na kogoś fajnego. Kogoś, kto będzie w stanie nam pomóc, y, osiągnąć, e, zamierzony cel. Na samym początku, jak zwykle, e, rozwalamy, e, skrzynię. Nita nam troszeczkę pomogła. Super, tu będziemy mieli aż trzy darmowe skrzynie. E, Nita ma chyba jakieś problemy z internetem, ponieważ widzę, że stoi w miejscu, próbuje atakować, mm, ale zupełnie atakuje, można powiedzieć, nicość. W międzyczasie widzę, że już jedna drużyna wyeliminowana. E, tam się dzieje, my na razie nie bierzemy żadnego aktywnego udziału w tej walce.
Nita powinna sobie poradzić z moją pomocą. No niestety nie udało nam się nikogo wyeliminować. Musimy troszeczkę podleczyć życie. E, tu gdzieś będzie ktoś, kto, ktoś tu chyba jest. No, tu jest bardzo mocny Daryl. Nie mamy co nawet do niego podchodzić. Chyba że, chyba że teraz Nita dobrze to rozegra razem ze mną. E, gdyby teraz... Tak, udało nam się zabić kolejnego przeciwnika. Mamy już siedem power cube'ów. E, kwestia, gdzie są kolejni przeciwnicy. Tam jest Bull. Myślę, że możemy do niego spróbować podejść. Chyba tu jest, jak dobrze widziałem. Tak, siedzi tam. E, powinien się, powinien uciec, ponieważ... No! Widocznie nie chciał uciekać, tylko że teraz jest ten El Primo, e, który na bliską odległość jest bardzo dobry. Jeżeli go w-, szybko nie wyeliminujemy, to zlo-, zrodzi się jego, e, sojusznik. Tak się stało, e, ale El Primo powinien być wyeliminowany, tak. Tu jest bardzo mocna Nita. E, kwestia, czy jesteśmy w stanie, tak, jesteśmy, jesteśmy w stanie wy-, go wyeliminować. E, wielkie starcie. Mamy aż dwanaście power cube'ów, coś niesamowitego. Myślę, że nie będzie żadnych problemów. Kwestia, gdzie jest teraz przeciwnik. Jest tam. E, jeszcze raz, dwa, hop. I chyba pogrze... Nie, tam jeszcze, e, jest jeden. On się akurat odrodził, dlatego nie byliśmy go w stanie wyeliminować, ale tak, udało się, wygrywamy to spotkanie. Mm, znowu trafiłem super, e, pomocnika, który pomógł mi wykonać, e, kolejne postępy w misji. Mm, nie wiem, czy on będzie chciał grać, chyba nie chciał grać, ponieważ nie mogłem kliknąć, kliknąć, zagrać ponownie. Gramy kolejne spotkanie, miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać, będę mógł, e, zrobić kolejne postępy w misjach. Otworzymy dzisiaj na pewno jakieś skrzynie, e, więc zostańcie do końca odcinka. E, dobrze, mamy już jednego Power Cube'a, lecimy po kolejnego. E, znowu gram z Nitą, ciekawe, że tak ten match, matchmaking, e, działa, chociaż nie narzekam, bo Nita w połączeniu z Barleyem jest bardzo dobra. E, tutaj chyba przeciwnicy nie za bardzo, e, wiedzą, co mają robić. E, powinno nam się uda go, udać go wyeliminować, tak. Tu jest... Oj, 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 musimy teraz jak najszybciej zwiewać. E, tam były darmowe Power Cube'y, ale... Ale udało nam się z tego wszystkiego wyjść i dalej gramy. Tutaj ktoś rozwala sobie skrzynię. E, za chwilę będziemy mieli dostępnego ultimate'a, nie jest nam potrzebny. E, wyeliminowaliśmy, e, ostatniego przeciwnika. Mm, udało nam się wykonać aż dwie misje za jednym razem, więc bardzo dobrze.
E, I chyba nawet odblokowaliśmy kolejną ścieżkę, tak, czyli myślę, że możemy e, przystąpić do otwierania skrzynek. E, Zobaczymy tylko, jakie misje musimy jeszcze wykonać. E, Ulecz, ulecz, wygraj sześć razy. Dobrze, to przygotujemy sobie już Bulla pod kolejny odcinek, niech już czeka. E, A tymczasem otwieramy skrzynię. Pierwsza skrzynia, duża skrzynka. Monety, punkty mocy, punkty mocy, punkty mocy. E, I odbieramy jeszcze oczywiście monety. Nie jest źle, mogło być lepiej, mógł być jakiś zadymiarz, nie ma. Mm, Jeszcze została skrzynka zadymiarza, monety, punkty mocy, duża skrzynka, monety, punkty mocy, punkty mocy, punkty mocy. E, Nie ma tragedii, odbieramy również nasze klejnoty. Przechodzimy do zadymiarzy. Nita już skakuje na piąty poziom mocy. Będzie już naprawdę bardzo mocno na tym poziomie, na tych pucharkach. Rosa również piąty, Barley na czwarty. E, Jest dobrze. Mm, Nasi bohaterowie naprawdę mają już coraz wyższy poziom mocy. Bardzo się z tego cieszę. Dziękuję, że byliście razem ze mną. E, Zapraszam do lajkowania, subskrypcji i do następnego. Cześć!